Witamy, witamy.
Z tej strony Oliver i Dzisiaj mecz Polska-Argentyna.
Arek. Dzisiaj wielka środa, oby środa była udana, żebyśmy awansowali do następnej rundy. Nagrywamy szybko przed Olivera szkołą, bo zaraz Oli musi do szkoły, także przed meczem. No i zobaczymy. Ostatnio nie trafiliśmy z Arabią w wyniku, to bardzo dobrze, że nie trafiliśmy, bo u nas Polska przegrała, a potem Polska wygrała. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. 10 saszetek z naklejkami. Polska, Argentyna. Zaczynamy. Weź sobie, Oli, 5. I co, ty zaczynasz, dobrze? Oli pierwszą połowę ma. Ja mam drugą połowę. I kto tam wpada?
Ghana, Katar, Dania, Australia i Diaz.
Czyli na razie nic.
Raum, Katar, Portugalia, Brazylia, logo i FIFA.
<laughs> FIFA może dać po środku między drużynami, bo to FIFA jest, nie? O, pasuje teraz.
Brazylia,
Dzieci Polacy.
Dania, Korea, Hiszpania i Kostaryka.
No popatrz. Pochowali się nasi.
O,
O, jest! 1-0. Kto to strzela?
Cash.
Matthew Cash. <laughs> Wtedy też strzelił. <laughs>
Belgia i Rybus.
Wow! Rybus, którego nie ma na mistrzostwa, ale 2-0. No taki wynik to byłby rewelacja.
Serbia i Marquinhos.
Nie no, jakby taki, Oli, wynik był, to by było super.
Ostatnia
Tak, ostatnia saszetka pierwszej połowy.
Portugalia, Japonia, Reus, Kamerun i Australia.
Dobrze, czyli sędzia gwizdnął na przerwę. Zaczynamy. Aha, teraz 15 minut przerwy. Tik, tik, tik. I druga połowa, uwaga, uwaga. Oliver bardzo dobrze zaczął mecz. 2-0 do przerwy dla nas. Patrzymy, co teraz. Francja. Znowu Francja. <laughs> Ekwador. Ghana. I Francja, patrz, Oli. Trzech Francuzów na 5 naklejek. Nkunku, który się niestety skontuzjował i go nie ma na mistrzostwach. Dobra, no to teraz patrzymy. Niemcy, Süle, Tunezja, Meksyk. Meksyk też dzisiaj gra. To jest Senegal. I USA. USA wczoraj awansowało do 1/8.
No, nie chce się otworzyć. Teraz mamy drużynę Senegalu. Arabia Saudyjska, Belgia, Anglia i numer 2. Połowa pucharu. Jeszcze dwie saszetki do końca, oby się nie zmieniło, albo żebyśmy podwyższyli. Byłoby fajnie. A wpada kolejny zawodnik Arabii. Dania, Christiansen. Ghana Baba. Kamerun. O nie, o nie, Argentyna 2-1. Oliver, popatrz, co się dzieje.
Korea.
I uwaga, uwaga. Ostatnie 5 naklejek. Ostatnie saszetka, tak jakby 5 minut meczu, bo 5 naklejek.
Tak.
Czy się coś zmieni? Oby nie. Uch, myślałem, że to już Argentyna, to Urugwaj.
Nunes.
Nunes. Kostaryka. Chorwacja, Brozovic. Senegal, Mane, niestety nie ma go na mistrzostwach. I ostatnia jest logo Walii, czyli wygrywamy 2-1.
Walia.
No nie miałbym nic przeciwko, żeby taki wynik padł dzisiaj wieczorem o godzinie 20, ale już to się zacznie mecz. Także w naszym meczu gole strzelają Matthew Cash, no i Rybus, którego nie ma na mistrzostwach, ale nieważne, zawodnik polski, także 2-1.
Tak.
U nas wygrywa Polska. Także mamy nadzieję, że będziecie kibicować dobrze, ściskać kciuki i że awansujemy do następnej rundy. To by było fajnie, super, że Polska powstrzyma Messiego i spółkę. Także trzymajcie kciuki, kibicujcie i do następnego razu.
Pa!
Pa!